Tematem naszego spotkania jest start pilotażowego programu rowerów miejskich w Stalowej Woli, który pod egidą M Z K realizowany będzie przez naszego operatora, firmę Next Buy Polska Spółka z o o. Witam pana prezesa również serdecznie. Z nami oczywiście osoby, które są najbardziej zainteresowane realizacją tego programu, pan prezydent Lucjusz Nadbereżny oraz pani prezes Miejskiego Zakładu Komunalnego, pani Anna Pasztaleniec. Z nami również pani Izabela Wrzosek z ramienia M D K u, która opowie nam o tym, w jaki sposób zainaugurujemy ten program w Stalowej Woli. Oddaję głos panu Lucjuszowi Nadbereżnemu.
Szanowni Państwo, dzisiaj startujemy z bardzo ambitnym projektem, ale to dlatego, że miasto Stalowa Wola ma ambicje być miastem przyjaznym, miastem, które tworzy ciekawą ofertę dla swoich mieszkańców i również nie ma kompleksów małego ośrodka czy średniego ośrodka. Dzisiaj prezentujemy Państwu system rowerowy, który funkcjonuje w największych miastach, stolicach europejskich, największych miastach Polski, również w takich miastach jak Dubaj, ale ten sam system będzie działał w Stalowej Woli. To pokazuje, jakie mamy ambicje, jak chcemy realizować usługi transportowe dla naszych mieszkańców. I tu chciałbym podkreślić jedną rzecz, że ten projekt jest wynikiem naszej wcześniejszej wspólnej decyzji o konsolidacji spółek miejskich, o tym, że Miejski Zakład Komunalny, spółka z o o w Stalowej Woli będzie tym podmiotem, który będzie realizował dobrą ofertę transportową, ciekawą, tanią, ekologiczną i właśnie rower miejski jest tego najlepszym dowodem. A to, co najistotniejsze, Stalowa Wola, miasto rowerów. Nawiązujemy do naszej najwspanialszej tradycji, chcemy ją podtrzymywać, tworzyć ofertę, uatrakcyjniać ją. I tak jak w internetowym pytaniu zwróciłem się do mieszkańców o to, czy chcą, aby system rowerowy miejski funkcjonował. Oczywiście, z czego bardzo się cieszę, że odpowiedź była pozytywna, to w tej chwili w tym pilotażowym systemie będziemy mieszkańców pytać o to, gdzie powinny być stacje, jak powinny one funkcjonować, tak aby ten system w przyszłym roku już w takim docelowym programie, systemie działał jak najlepiej na korzyść naszych mieszkańców. Ja bardzo serdecznie dziękuję Pani Prezes za to, że kolejne zadanie zmiany wizerunku M Z K, ale funkcji M Z K realizuje tak skutecznie, tak odważnie na korzyść mieszkańców Stalowej Woli. Bardzo dziękuję.
Zapraszam pana prezesa Tomasza Wojtkiewicza z firmy Next Buy Polska, który nam opowie, jak działa cały system.
Witam Państwa serdecznie. Przepraszam, troszkę wzrost wymaga małej konstrukcji mikrofonów. Panie prezydencie, pani prezes, bardzo dziękuję i przede wszystkim ogromnie cieszymy się, że, że możemy zawitać również do Stalowej Woli. Pan prezydent powiedział taką bardzo ważną rzecz istotną w swojej wypowiedzi, że faktycznie systemy rowerów miejskich są dość nowe w naszym kraju, ale funkcjonują w Europie i w największych miastach i to jest najlepsze potwierdzenie w Stalowej Woli, że taki system może również w miastach tej wielkości funkcjonować. Zresztą na potwierdzenie tego, jako ciekawostkę dla Państwa powiem, że jeszcze nie wystartowaliśmy nawet z pilotażem, a już w systemie naszym Nextbike'a w Polsce mamy zarejestrowanych trzysta sześćdziesiąt sześć osób ze Stalowej Woli, które korzysta z tych rowerów miejskich. Jest to element jakby takiego wartości dodanej, uważam, naszego systemu, kiedy to raz zarejestrowane w tym systemie w dowolnym mieście można korzystać, również w Dubaju, jak pan prezydent wspomniał, jadąc na wakacje. Wierzymy, że ten system przyjmie się, bo jest to zjawisko nowe w Polsce, natomiast spotyka się z ogromną, ogromną sympatią mieszkańców. Wierzę bardzo mocno, że ułatwia życie, dostarcza takiej taniej, zdrowej, ekologicznej przede wszystkim i elastycznej mobilności mieszkańcom transportu publicznego. Pamiętajmy, że rower miejski ma fundamentalnie spełnić zadanie uzupełnienia transportu zbiorowego. Cieszę się, że będziemy mogli przetestować to w Stalowej Woli. Nie wątpię, że spotka się to z jakby z bardzo dobrym przyjęciem. I liczymy na to, że mieszkańcy pomogą teraz w tym procesie tego pilotażu zbadać, jak ten system działa, wskazać lokalizację, być może pomyśleć o nazwie systemu, czy tak naprawdę bardziej stworzyć z miastem ten, ten projekt. I wierzę bardzo mocno, że będzie on się cieszył sympatią. My w tej chwili, będąc jakby gospodarzami systemów w trzynastu miastach Polski, dołączamy tutaj grono czternaście, a Stalowa Wola staje się taką częścią rodziny miast z rowerami miejskimi. One jak się raz pojawią, to już nie znikają. Że cieszą się popularnością, to świadczy również o tym fakt, że w zeszłym tygodniu my w swoim systemie w ciągu czterech lat świętowaliśmy dziesięciomilionowe wypożyczenie. To jest liczba, która obrazuje, że te rowery nie stoją. To nie jest zabawka, nikt nikt nie zarzuca, że to jest coś, co stoi, jest gadżetem. Te rowery funkcjonują i wierzę również, że tak będzie w Stalowej Woli.